Cześć wam. Jestem Matt i jestem wieśniakiem. Dosłownie. Chcę wam opowiedzieć moją historię, jak to jest być takim wieśniakiem. Muszę się wam wyżalić. Posłuchajcie. Moje podwórko składa się z wiejskiego domku, w którym mieszkam, ze stodoły i ze starej toalety na podwórku. Rozumiecie? Toalety na podwórku. To jest coś okropnego. Będąc jeszcze dzieckiem mi to nie przeszkadzało. Wtedy spędzałem dużo czasu na rybach i nawet nie zwracałem uwagi na to, jak się ubieram. Moi rówieśnicy wtedy też nie zwracali na to uwagi, bo nic nie rozumieli. No ale to było kiedyś, ale teraz jestem nastolatkiem i bardzo trudno mi się żyje. Szkoła, do której chodzę, jest w mieście, bo u mnie na wsi nie ma żadnej szkoły. Muszę codziennie wstawać o 5 rano i zasuwać do szkoły 2 godziny piechotą. Poza tym chłopaki w klasie żyć mi nie dają. Śmieją się z mojego ubioru. A ja nie mam żadnych ubrań, które są dziś w modzie. Zobaczcie sami, jak zachowują się wobec mnie. Boże, jakiś ty ulany jesteś. Zamknij się, to nie moja wina. No chyba twoja, jak wpierniczasz dużo wiejskiego mięcha, a masz dzisiaj skarpety i sandały, ha ha ha. To nie jest zabawne. No właśnie jest i nie podskakuj, bo będziesz miał zadyszkę, wieśniaku. Z chęcią mogę go teraz zlać. To zlej go, stary. Tak się powinno traktować wieśniaków. Nie dziwię się, że żadna laska go na ich chce. To nieprawda. Dobra, zamknij tą wiejską paszczę. I tak właśnie wygląda moje życie w szkole. Kilka razy próbowałem namówić moją mamę, żeby mi kupiła lepsze ubrania, ale ona tylko odpowiadała. Nie, nie będziesz się ubierał tak jak gówniarz. Koniec tematu. Dla mnie to było niesprawiedliwe. Wszystkie chłopaki z klasy ubierają się według mody, a ja? Wszystkie chłopaki mają swoje dziewczyny, a ja nie mam żadnej. Ale wiecie co? Podobała mi się taka jedna dziewczyna z klasy. Miała na imię Alice. Pewnego dnia w szkole postanowiłem pokonać swoją nieśmiałość i zaprosić ją na randkę. I tak mi nie wsyzło. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. Cześć Alice. Czy nie chciałabyś wyjść ze mną na randkę wieczorem? Wiesz co, Matt? Może znajdź ze jakąś kawalerkę na wsi. Bo ty nie jesteś w moim typie. Właśnie takie uroki spotykają mieszkańców wsi. Wiem, że kiedyś będę musiał się z tym pogodzić, ale mam nadzieję, że znajdę sobie jakąś dziewczynę. Nawet w sąsiedztwie jest taka dziewczyna. Nazywa się Mia. Ostatnio zaczynamy razem rozmawiać i spacerować razem po wsi.
Może mam u niej jakieś szanse? Bo ona zaczyna mi się podobać. Taka jest moja historia. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście i że mogłem się wam wyżalić. Jeśli mieszkacie na wsi, macie toaletę na podwórku i ubieracie się inaczej, to czy nie macie tak samo jak ja? Jeśli chcecie więcej historii, to zasubskrybujcie ten kanał dla motywacji.